Kawę pijesz sobie? Ja już kończąc ziewnięcie zapytam.
Jeszcze raz? Co mówisz?
Kawę pijesz sobie?
Co, co mówisz?
Jezu, która z nas jest mniej tutaj przytomna?
<laughs> Że co?
Kawę pijesz sobie?
Piję sobie kawę i jestem przykryta cała kocem, bo jest zimno.
Teraz już mi jest optymalnie w kocu.
W kocu jest super.
Koce na wyposażeniu korpo. Trudne warunki tutaj mamy.
Cześć, tu Ania i Zosia.
Wspólnie tworzymy Akademię Płodności. Miejsce, w którym towarzyszymy Wam podczas starań. Hello! Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy wszystkich.
Dzień dobry wtorku. Poniedziałek już za nami. Już najgorszy dzień za nami. Już teraz wszyscy są rozkręceni tygodniowo.
Mhm.
Hope so. My też.
Pamiętajmy, że jutro środa.
<laughs>
Środa to taki mały piątek, więc już prawie weekend.
Tak jest. A jak wtoreczek, to cyklicznie dziewczynki wciąż nie wypadają z tego, co obiecują i co wtorek publikują nowy podcast. Ba- bardzo jesteśmy dumne z siebie i z tej cykliczności, a dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o temacie dietetycznym.
Mm.
Przechodzimy do tematów dietetycznych troszkę, bo w sumie na tym Akademia nasza bazuje. Ale dzisiaj będzie tak z ludzką twarzą.
O.
Nie, że dwie dietetyczki, mentorki, one tutaj mówią, jak należy żyć i które życie i droga jest najwłaściwsza, tylko takie dietetyczki,
Które pokażą wam samo życie.
które też upadają, no, i są tylko ludźmi. I tak właśnie się czasami zastanawiamy z Anią, czy ludzie, którzy na przykład yy, myślą sobie, że my jesteśmy dietetyczkami, to sobie wyobrażają nasze życie jak takie pasmo po prostu kaszy orkiszowej bio, przeplatanej passatą bio i na której, w której nigdy nie ma miejsca na jakieś potknięcie, że po prostu wiesz, jak wyobrażasz sobie moją taśmę sklepową, kiedy wykładam swój koszyk, to po prostu nie ujrzysz nigdy jakichś, nie wiem, lejsów albo czegoś.
Sukcesów dietetycznych. Mhm.
Wyobrażasz <laughs> sobie to tak? Bo jak tak, to...
Wyobrażam sobie, że na pewno są takie osoby, które mogą tak myśleć, a, a my tutaj nagrywamy ten podcast, żeby właśnie pozwolić sobie na to, żeby ze spokojnym sumieniem stać przy taśmie lidlowej <laughs> albo biedronkowej i nie oglądać się, czy ta osoba z tyłu się patrzy, czy, czy koniecznie tam są takie rzeczy, bo cię kojarzę z internetów i halo, co, co to robi w twoim koszyku. No i właśnie o tym będzie ten podcast, także zapraszamy. Zaczniemy sobie najpierw od upadku. Trochę więcej, Zosiu, powiesz coś na ten temat.
<laughs> Dlaczego? Dlaczego ja akurat o upadkach? Nie no, powiem oczywiście, bo ja upadam.
Mogę, ja przejmę również pałeczkę.
Upadam bardzo często.
O co chodzi w tych, tych dietach, bo nasi słuchacze, prawda, i my zachęcamy was do tego, abyście wspierali swoją płodność dietą, bo mocno w to wierzymy, bo wiemy, jakie to daje efekty, wiemy, jak wiele możemy zdziałać tą dietą, ale wiemy też, że wjeżdża takie Życie, po prostu. Oprócz starań chodzimy, chodzimy do pracy, chodzicie do pracy. Spotykamy się na imieninach, spotykamy się na urodzinach, są wesela, chociaż teraz wiadomo, czas pandemiczny wygląda nieco inaczej, ale być może już niedługo przyjdą majówki, grille, spotkania ze znajomymi. No i jak odnaleźć się w tym wszystkim i czy właśnie, czy to są takie sytuacje, Zosiu, z którymi ty się spotykałaś i jak byłaś na płodnej diecie, to pozwalałaś sobie na małe odstępstwa od diety?
Aga robi wstęp, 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 jest nadzieja, że zacznie gadać o sobie. Jak przychodzi do czego, to po pięknym wstępie znowu ja mam mówić. Mnie to bawi bardzo, dlatego że ja już nie robię sobie jakichś tam dwóch twarzy Zosi dietetyczki i Zosi prawdziwej, tylko otwarcie się już przyznaję i opowiadam o tym, że ja potrzebuję w swoim życiu i w swojej diecie właśnie luftów bezpieczeństwa. I yy, chociaż nie jest to takie super insta, no bo przecież super by było jeść tylko jakieś ekstra rzeczy i gdyby tak życie wyglądało, bardzo bym chciała, ale jestem tylko człowiekiem i niestety bardzo ubolewam nad tym, że jestem skonstruowana tak, że lubię jeść czasami syfy. Bardzo mi jest to przykro mówić, no. Ale tak jest, no. Dlatego też <laughs> rozumiem bardzo swoich pacjentów, którzy są w tym teamie. I y, potrzebuję mieć taki, taki lufcik bezpieczeństwa w diecie swojej. Mhm.
Dobra, a powiedz mi proszę, yy, przechodząc, chciałam przejść do kolejnej kropki już, a tak się zastanawiam, yy, czy powinnam opowiedzieć o moich upadkach, czy takie upadki występują i u mnie. Yy, I wydaje mi się, że jeszcze zanim przejdziemy do kolejnej, to poruszę ten moment, że ja nie jestem krystaliczna też. Pomimo tego, że mam takie momenty w życiu yy, w ostatnich latach, w których staram się trzymać dietę. Może nie nawet to, to nie jest dieta, tylko to jest jakiś taki zdrowszy styl życia, ale zdarzają się również, zdarzały się również takie momenty, kiedy tego zdrowego stylu życia było o wiele mniej. I różne sytuacje towarzyszyły mi wtedy i brak jakiejś tam mobilizacji, ale też takie momenty były. I to są takie wzloty i upadki u mnie. Nie mogę powiedzieć, że jestem taka stuprocentowa i w ogóle super ekstra. I tak po prostu jest. To nie jest tak, że ja żywię się kepsami tylko, no bo to, to, to nie jest tak. Ale były takie momenty, <laughs> kiedy tych kepsów było, miałam smaka. O, ja mam fazy. Ja to nazywam tak, fazy życiowe. Fazy życiowe na konserwę wjeżdża konserwa. Faza życiowa na kaszę gryczaną wjeżdża kasza gryczana. Faza gryczowa, faza, faza gryczowa. Fazy na zdrowe jedzenie wjeżdża zdrowe jedzenie, a czasami jest faza na pizzę. Już nie, no nie mogę się, o, o, nie mogę się y, oprzeć. I tak to wygląda. Także nie martwcie się, jeżeli u was również takie upadki występują. Mamy nadzieję, że tym podcastem też was zagrzejemy do tego, aby z tych upadków też wychodzić.
Właśnie ja bym rozgraniczyła na początku, co my rozumiemy przez słowo upadek, a co rozumiemy przez luft bezpieczeństwa, bo yy, takie... Bo wiesz, rozmawiałyśmy też o tym, że pojawiają się wyrzuty sumienia po czymś, co zrobisz, co jest odstępstwem od diety, którą sobie założysz, że będziesz stosować na sto procent. I to też mega zależy od osobowości i od tego, na kogo to trafi. Bo wiecie, wyszłyśmy z założenia, że bardzo byśmy chciały już tak trochę na wstępie rozgrzeszyć te wasze wyrzuty sumienia i powiedzieć, że to jest naprawdę całkiem spoko, że ta dieta nie jest, tak jak to Ania mówi, od linijki trzymana i że tam czasami się coś zdarzy po prostu zboczyć z tej trasy. Dla mnie to jest w ogóle tak jasne jak słońce, ale wiem, że są tacy ludzie, którzy potrafią cisnąć na sto procent bardzo długo. I taki luft bezpieczeństwa na zasadzie zaplanowanego, przemyślanego i totalnie jakby, wiecie, pod kontrolą, w kontrolowanym środowisku odbycia posiłku illegal, ale jednak, który w jakiś sposób się wpisuje w to wszystko i jest zupełnie czymś innym niż taki upadek, nie? O których też będziemy później mówić. Bo ja na przykład mam takie upadki, że jak ym, coś mnie wyrwie z tego toru dietetycznego na zasadzie, nie wiem, zaśpię, nie zrobię zakupów, nie ugotuję i wtedy muszę się posiłkować czymś, co albo kupię na szybko, albo zamówię, to często to był właśnie ten moment, w którym ja tą dietę odpuszczałam i to bym nazwała moim upadkiem. Yy, bo z kolei yy, jak tam sobie zjadłam coś nielegalnego, ale wiedziałam, że zaraz wracam na te moje tory yy, dietetyczne i zaplanowane, to miałam takie poczucie cieszenia się każdym kęsem, niech to będzie, nie wiem, ten kebab przykładowy, skoro go podajemy.
Mhm.
I ja po prostu jak go jadłam, to go jadłam całą sobą i sobie wyobrażałam, <laughs> jaki to jest syf, ale jak on mi bardzo smakuje.
Mhm.
I wiedziałam, że teraz już nie sięgnę po niego długo, natomiast, że cieszę się każdym y, kęsem. I nie miałam czegoś takiego, o czym ty opowiadałaś z kolei, że na przykład jak zjadłaś pysznego pączka, który zrobiła twoja mama, to się popłakałaś, że wszystko straciłaś, nie?
Mhm.
Więc rozgraniczmy tutaj sobie te może właśnie typy osobowości, typu Ania i Zosia, a może tam jeszcze będzie ktoś pośredni, żeby to nasze rozgrzeszanie, które tak chcemy dać ogólnie już na wstępie, nie było takim też wejściem w ten świat, bo wiecie, ja się trochę boję, że po prostu jak to trafi na takie podłoże a la Zosin, to wy sobie tak to przerobicie, że te lufty bezpieczeństwa będą stanowiły główną część diety.
<laughs> Mhm.
A to nie o to chodzi, nie? To chodzi po prostu o to, żeby nie płakać takie kaniusia.
Tak, to właśnie, bo jeszcze ja bym też rozgraniczyła. Ja mówiąc ostatnie, ostatni czas tego, że raz jest lepiej, raz gorzej z dietą, mówię o dieteczy, dietetyczce Ani, która tam ładuje na taśmę w Lidlu. Różne rzeczy, niekoniecznie zawsze okej, chociaż staram się naprawdę to robić, żeby było wszystko okej, większość okej. A o Ani, która nie, może tak, nie wspominałam tego okresu jako Ani, która starała się o dziecko i była na diecie płodności, bo właśnie tak jak ty, Zosiu, wspomniałaś, super, że to przypomniałaś. Ja będąc na diecie płodności jestem osobą tak zdeterminowaną, gdzie trzymam tej diety nawet więcej niż osiemdziesiąt procent. Ja lubię po prostu jakby czuć tą sprawczość w sobie i tak też doświadczyłam tego dwukrotnie.
I borykałam się przy pierwszej zmianie żywienia i wprowadzania tych zdrowych, propłodnościowych składników podczas starań. Spotkałam się z ogromnymi wyrzutami sumienia, które pamiętam do tej pory i wiem, jak bardzo to było jeju smutne. Ja sobie nie potrafiłam poradzić z tym i myślałam, że zaprzepaściłam. Tyle rzeczy zrobiłam dobrego dla siebie w tym czasie i tak ta dieta super wyglądała. I zamiast się skupić na tym, to skupiłam się zupełnie niepotrzebnie, teraz patrzę na to, na niedzieli związanej z okropnymi wyrzutami sumienia po tym pączku. Wracając do domu od mojej mamy. No to było, powiem wam szczerze, no nie, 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 nie chciałabym, żebyście też mieli takie wyrzuty na przykładzie moim, bo jeżeli trzymacie tą sobie dietę, pozwolicie sobie na właśnie takie sytuacje różne, niech to się nie kończy wyrzutami sumienia, które naprawdę <laughs> dowalają wam jeszcze, jeszcze więcej tych przykrych emocji i przykrych doznań, a spójrzmy, spójrzcie na cały tydzień, jak wyglądał wasz tydzień i jak ta dieta była przez was wprowadzana.
Czyli Ania prosi o to, żeby nie przesadzać w stronę aniową i takiego ortodoksa dietetycznego, że naprawdę nie zawali się świat w momencie, kiedy zjecie takiego domowego pączka od mamy. A Zosin prosi o to, żebyście z kolei nie przesadzali w bycie za bardzo liberalnym w tym w swoim podejściu, czyli coś, do czego ja miałam tendencję, gdyż hedonizm mój jedzeniowy po prostu brał górę. I tutaj chodzi tylko o takie, wiecie, znalezienie jakiegoś takiego zdrowego, sensownego balansu między tym wszystkim, nie? Że tutaj robimy takie <laughs> trochę wytłumaczenie, bo rzucając takie ogólne hasło, chciałybyśmy rozgrzeszyć wasze wyrzuty sumienia, to chciałybyśmy, ale tylko te takie naprawdę uzasadnione, a nie, że teraz hulaj dusza, bo pikła nie ma i dziewczynki z akademii to pozwalają. Nie, chodzi o takie po prostu niezadręczanie tych głów dodatkowymi jakimiś wyrzutami sumienia. Ania powiedziała dzisiaj super rzecz, bo powiedziała, że fajnie było, jakby było takie badanie, które pokazuje, jak takie odstępstwo żywieniowe wpływa na na przykład coś tam, wiecie, jakby sobie można było narysować, nie wiem, insulinooporność albo wystąpienie owulacji, albo, albo coś tam. No nie ma takich badań, to są takie, no fajnie by było, wiadomo. Ale to wszystko jest bardzo ciężko ocenić, bo to wszystko zależy od tego, na jakim gruncie robimy ten dietetyczny błąd. Czy to jest rozhulana insulinooporność, czy już taka ogarnięta, czy taka na lekach, czy nie. No to jest tyle czynników składowych, że to jest tylko takie gdybanie, nie? Jak bardzo takie potknięcie nam to wszystko zaburzy. Może się okazać, że wcale nie, a może się okazać, że wybije insulinę do kosmicznych wartości na bardzo długo i właśnie zaburzy sporo. Więc to jest gdybanie. Ale zawsze po takim upadku da się wrócić na dobre tory.
Chcę...
I będziemy sobie dzisiaj trochę rozmawiać o tym, jak to wygląda u nas. U dietetyczek z bardziej ludzką twarzą, nie tylko dietetyczną.
Ania versus Zosia poruszona, to jest bardzo ważne, żeby to powiedzieć. W ogóle, to może zaczniemy sobie od tego, znaczy zaczniemy w połowie, co za zaczynanie w połowie podcastu, ale chciałabym wtrącić taką bardzo ważną myśl, że to wszystko, o czym teraz mówimy, wzięło się stąd, że najserdeczniej na świecie chciałybyśmy was zaprosić na nasze wyzwanie, które już trwa, bo jeśli słuchacie nas we wtorek, to ono już trwa od poniedziałku.
<laughs>
Wyzwanie jest dostępne dla wszystkich osób, które są zapisane do naszego newslettera, więc mam nadzieję, że słuchaczu już tam jesteś. Jeśli nie, to możesz dołączyć w każdym momencie, tylko że pamiętaj, że jakby moment dołączenia do wyzwania mm, decyduje o tym, ile materiałów dostaniesz, bo tam dodajemy różne karty pracy, codziennie wysyłamy nowe mailingi yy, i wysyłamy naprawdę super rzeczy, bo to jest jakby pierwsza nowa forma po odejściu od webinaru. Teraz robimy pierwsze wyzwanie, więc yy, <laughs> ono jest naprawdę super. I od tego, kiedy dołączysz do tej naszej ekipy wyzwaniowej, zależy, co, co będzie. A co, co będzie w wyzwaniu, Anna?
Ja już się uśmiecham na samą myśl, bo, bo tam właśnie znajdziecie takie ułatwiacze, które, którymi dzielimy się z wami i takie proste rzeczy, które pozwolą wam wprowadzić dietę, a jeżeli jesteście już na, tą, na tej diecie, to mamy nadzieję pozwolą wam odkryć coś, co jeszcze bardziej ułatwi jej prowadzenie. I na przykład będą to karty pracy ze słoiczkami i przyprawami, lista przypraw, które warto mieć pod ręką. Konkretną listę dostaniecie, która ma przypraw i ziół, które mają działanie przeciwzapalne i które my bardzo lubimy w naszych dietach, więc super by było, gdybyście również stosowali ich nawet więcej niż stosujemy w, w dietach, jeżeli je lubicie. Mamy to. Następną rzeczą, którą, którą dostanie, dostaniecie w prezencie, już się nie mogę doczekać, to są takie ułatwiacze związane z przyborami kuchennymi. I opowiemy nieco więcej też podczas wyzwania na ten temat.
Spokojnie, ja tylko uprzedzę, bo przybory kuchenne mogą być tak bardzo rozbudowane, jak jakieś totalnie drogie sprzęty, a to są takie podstawowe rzeczy, które nie generują jakby dużego nakładu finansowego, a z kolei w kuchni ułatwiają nam życie bardzo. I o tym też powiemy więcej w wyzwaniu. Takie must have, bym powiedziała, które po prostu w kuchni muszą być i, i koniec.
I to jest takie zawsze, że jak o, oni gdzieś przemycamy komuś, to jest takie serio? Można do tego użyć? I naprawdę to jest takie wow. Nie muszę kupować sobie tutaj Thermomixa i wbijać za drogie sprzęty, tylko wydać sobie kilka złotych czasami i, i mam super, super urządzenie, nazwijmy to tak, super przybór.
Przybory kuchenne. Przybór.
<laughs> A śmieszy mnie to, strasznie mnie to śmieszy, bo przed chwilą trwała dyskusja o tym, czy słowo zamruź czy zamroź powinno być.
<laughs> Dobrze to odmieniłam? Przybór.
Na zasadzie wydajemy polecenie zamruź borówki czy zamroź borówki. I słownik języka polskiego ma wiele dla nas <laughs> definicji. Anka coś zaczęła czytać o słojach drewna, ja o jakiejś zamrozi takiej jako zjawisko atmosferyczne.
Niespodzianek.
No i jeszcze, jeszcze to trwa, ale mamy nadzieję, że się dogadamy.
Debata. Dobra, wracając do tego wyzwania, mam nadzieję, że dołączycie i jesteście w tym z nami. I kurczę, działajmy razem i mam nadzieję, że Wam pomożemy w wprowadzaniu płodnych wskazówek.
Ania nie powiedziała jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy, czyli o takiej, o takim czymś, co jest niby tak trąbione wszędzie przy dietetycznych podejściach, a mało kto daje takie tipy i rozwiązania, jak sobie z tym radzić, w sensie jak to naprawdę wprowadzić. I mamy na myśli picie wody. I tam w tym wyzwaniu będzie też taki tracker picia wody, który opracowałyśmy i on jest rozplanowany z takim całym jakby tygodniowym wyprzedzeniem, gdzie możecie sobie to wydrukować i śledzić swoje postępy tygodniowe i odznaczać i widzieć, jak to wygląda, kiedy macie takie największe momenty przestojów, a kiedy jednak udaje wam się z tego wywiązać.
Położyć na biurku.
Trochę wiecie co, trochę tak nie możemy zdradzać, co tam jest, no bo wyzwanie jest dostępne dla użytkowników tego wyzwania, więc mamy nadzieję, że wy oczywiście jesteście na pokładzie, albo jeśli nie, to za chwilę dołączycie. Ale tak, no nie przedpremierowo, ale tak uchylając rąbka tajemnicy, postanowiłyśmy z Anią się podzielić z wami po jednym takim tipie, bo tych tipów oczywiście w wyzwaniu rozpisanych jest o wiele więcej, ale po jednym takim tipie, który, bez którego sobie nie wyobrażamy szybkiego ogarniania diety, wiedząc dokładnie, jak wygląda życie w dzisiejszych czasach. Czyli każdy ma na głowie milion rzeczy, wracamy z pracy, jeszcze trzeba zrobić zakupy i może stanąć i gotować. Więc Ania powie jeden swój, ja powiem jeden swój, a po resztę zapraszamy na wyzwanie.
Super. To ja mówię tip, który jak pokazałam to na Insta, to generalnie był szał. Jest to bardzo proste i robiłam to właściwie chyba drugi rok już. Jest to mrożenie warzyw w kosteczkę przygotowanych mieszanek, które uży- których używam do zupy. Także odchodzi mi obieranie warzyw i przygotowuję to w ten sposób, że marchewkę, najpierw dużej ilości marchewki sobie obieram, kroję w kosteczkę, kroję sobie pietruszkę, kroję pora i kroję selera. I z tego wszystkiego robię mieszankę w woreczkach, które, które mrożę. I to nie są też porcje zrobione jakby jedna porcja do jednej zupy, tylko są to półkilogramowe worki, woreczki do mrożenia i jak gotuję zupę, to wystarczy otworzyć lodówkę. Słuchajcie, to jest niesamowite, ale naprawdę to jest... Kupujecie sobie warzywo, e, powiedzmy, nie wiem, jakiegoś brokuła, dajecie Kroicie sobie brokuła, wrzucacie garść albo dwie tej mieszanki warzywnej, przyprawy, zioła, brokuł i jest gotowa zupa. Serio. Później zabielacie jogurtem. Mm, pyszne.
No, uśmiecham się jeszcze, bo bawi mnie, jak po prostu proste są takie life changery, ale jeszcze zamrożony bulion do tego by się przydał.
Przydałby się.
<laughs>
No tak, jasne, że tak. Ja mówię tutaj, że dużo rzeczy można zrobić. No jeżeli macie zamrożony bulion, jeju, no to, to już w ogóle jest kosmos. Ja jeżeli nie mam bulionu, to robię to w ten sposób. Jeżeli mam bulion, to jest w ogóle już zupa, która robi się sama, tak naprawdę.
Będzie w wyzwaniu, jak mieć bulion. Zdradzę. <laughs> Co zrobić, żeby mieć bulion? A mój life changer i taki, taka rzecz, którą ja muszę mieć, i to jest kolejny raz ukłon w stronę <laughs> Zosinka Szamacza, to jest to, że ja muszę mieć pod ręką legalny słodycz. I oprócz tego, że uczę się nie chomikować nigdzie rzeczy, które po prostu zawsze wiem, gdzie na mnie czekają. Jakiś taki zapyziały baton rozpuszczony dawno w samochodzie w schowku, ja o nim pamiętam w momencie kryzysu i go po prostu tam wygrzebię, jak taki człowiek na głodzie, serio. To muszę mieć jakiś taki gotowiec na zasadzie przychodzi gorsza chwila, albo nie wiem, przychodzi taki low, gdzie jest, to jest ten stan, pierwsza kawa, ta przedpołudniowa, gdzie po prostu jest takie ssanie na coś słodkiego, że czasami się go nie da opanować. I jak nie mam wtedy czegoś legalnego pod ręką, to jest trochę dramat. I tutaj wam mogę też powiedzieć, że mamy dla was z Anią yy, prezencik mały taki.
O, prezencik na końcu.
Dlatego, że przepis na taki jeden z legalnych słodyczy, który w ogóle jest turbo super, bo można go sobie przygotować naraz jakby dużą ilość i pomrozić w porcjach, co jest w ogóle turbo ekstra, bo to potem na was czeka w zamrażalniku i sobie tylko wyciągacie w momencie, kiedy jest y, trudniej. To przepis na y, ten właśnie taki legalny słodycz, którym są nasze owsiane batony z czekoladą, w ogóle turbo pyszne. On jest albo będzie na Instagramie, bo nie wiem, w którym momencie będzie to opublikowane podczas tego wyzwania, ale mamy taki plan, żeby to się pojawiło jakby na oficjalnym Insta. Więc wystarczy sobie wejść do nas i zobaczyć. I, i to jest taki tipik od nas.
Działa to z batonami, a te batony są przetestowane na milion sposobów i milion y, kombinacji i wiemy, że są naprawdę sztosowe. Jeżeli macie problem ze słodyczami, to co są? Oj.
Jeżeli macie problem ze słodyczami, <laughs> co za w ogóle?
No tak, no jeżeli są jacyś słodyczoholicy tutaj, którzy poszukują zdrowych batonów, to, to to są batony, ale Nie tylko dla...
Ja nie mam stara problemu ze słodyczami, ja mam problem, kiedy ich nie mam. <laughs> Kiedy jest ich brak, wtedy mam problem. Z samymi słodyczami problemu nie mam żadnego.
No różni, różne problemy są, no.
Ale jak ich nie mam, to siara. Także dla teamu, jak macie problem bez słodyczy, też was zapraszamy.
<laughs> I z nadmiarem też. Batony są na propsie. Zapraszamy.
Yy, I, I co? I właściwie tyle, bo nie możemy zdradzać z, za wiele z tego, co się kryje w wyzwaniu. Więc musimy to ukrócić takim ciachnięciem.
Zapraszamy do wyzwania.
Ale mam nadzieję, że w was rozbudziłyśmy chęć zerknięcia, co tam dla was przygotowałyśmy. Fajne jest to, że... A, i wiecie, co jeszcze będzie? No powiedz, co jeszcze będzie, bo to jest też turbo. Będą S O S posiłki. Czyli taki moment, w którym, który się dzieje prędzej czy później, bo on ma miejsce, tylko w zależności od tego, jaki jest poziom mobilizacji albo po prostu farta życiowego, to potrafimy trwać na tej diecie dłużej bądź krócej. Ale przychodzi taki moment, który wynika właśnie z tego, co mówiłam na przykład u mnie, czyli albo z zaspania, albo nie miałam siły na zakupy, albo nie mam pojęcia, zepsuło mi się coś, co miałam mieć, albo wypadł mi jakiś składnik, no to może być wszystko. No w każdym razie zadziewa się taka sytuacja, że ja mam tą gotową rozpiskę diety i ja wiem, jak ją stosować, ale nie mam jakby możliwości tego robić, psychicznych bądź fizycznych. No i co wtedy mogę zrobić? Czyli jak z tego wybrnąć? Czy jest jakiś taki posiłek, który mogę, nie wiem, zrobić mega szybko albo kupić coś w osiedlowej żabce i to po prostu sobie włączyć tak wyjątkowo raz, bo nie wiem, bo właśnie zaspałam na przykład, a chciałabym wszamać coś jednak zdrowego w pracy, a nie zamawiać albo, nie wiem, jeść sezamki czy kanapkę od pana kanapki, która niekoniecznie jest turbo wyjściem.
Pro.
To będą takie rzeczy.
Czyli S O S posiłki.
Dokładnie tak się to nazywa. Tak to nazwałyśmy. S O S posiłki, które są takim <laughs> opatrunkiem na zdarte kolano, kiedy się podwinęła noga. Tak. Fajne wyzwanie.
O, dużo wyzwań.
W ogóle.
Robimy pierwszy raz takie w Akademii, więc...
Nawet się zastanawiam, czy nie za dużo, ale po tym wyzwaniu jakby ktoś przeszedł tak wszystkie te cztery dni, które planujemy, to będzie miał naprawdę, będzie wyposażone w tyle kart pracy i taki potencjał do tego, żeby coś zmienić od już natychmiast.
Mhm. I w bardzo prostych krokach też.
Tak.
To jest też takie fajne. I w krokach, które właśnie biorą pod uwagę te potknięcia, bóle głowy czy inne sytuacje kryzysowe, które sprawiają, że ten nawyk prowadzenia płodnej diety może czasami zaniknąć. Że jest, wiesz, jedna przerwa i okej. I no to może dłuższa przerwa.
Czyli one sprawiają, że on nie zaniknie.
A tak, a tutaj mamy takie pomagacze i nie, no super. Zapraszamy.
I do usłyszenia za tydzień.
Do usłyszenia. Pa.
Miłego tygodnia.